Witamy serdecznie. Dzisiaj w Żoliborskiej Szkole Boksu jest Ewa, jest Jacek, jest Przemek. Cały team praktycznie, brakuje tylko Dominika.
Tak jest, dokładnie. Prawie, prawie w całości jesteśmy.
Słuchaj, tak naprawdę niewiele już zostało dni. To jest 2-3 dni do soboty. Szybciutko na samą końcóweczkę robimy ten wywiad. Wszystko już jest przepracowane, wszystko już jest zrobione. Zadowolony jesteś?
Tak, jestem zadowolony. Myślę, że powinno wyjść bardzo dobrze i naprawdę bardzo dobrze przepracowany okres. Dobre przygotowanie. Ewa jest gotowa do walki. No.
Torti, jaka twoim zdaniem jest? Miałeś okazję popatrzeć troszkę na nią?
Tak, oczywiście. Oglądałem kilkukrotnie, także mamy przeanalizowane to, czego możemy się spodziewać i to, co powinna zrobić Ewa.
I czego się możemy spodziewać?
Możemy się spodziewać na pewno mocnych ciosów. Możemy się spodziewać prób nokautu ewentualnie w początkowych rundach. Tego będziemy się spodziewać. Natomiast są takie rzeczy, które też mamy świadomość, że w ostatnich walkach już się nie zmieniały, więc teraz prawdopodobnie też się nie zmienią, ponieważ jest to zawodniczka, która ma 40 lat. Też mamy świadomość tego, że raczej nie ma wzrostu już pod względem szybkości, prawda, pod względem jakości techniki. Tutaj już nie sądzę, żeby się od ostatniej walki coś zmieniło, więc myślę, że po prostu odpowiednią techniką i odpowiednimi taktyką jesteśmy w stanie to ograć.
Macie przygotowaną tą taktykę, nie pytam, bo na pewno mi nie powiesz.
No, może lepiej nie, <laughs> pomimo tego, że może Anita nas nie będzie oglądać, ale lepiej.
Nie zapeszasz.
Tak jest, dokładnie tak.
Jacek, jest was trzech w narożniku, to też o tym rozmawiałem z Przemkiem. Uzupełniacie się. Zresztą z tobą też miałem okazję wcześniej porozmawiać. Mówiłeś, że Dominik to jest właśnie taka niemiecka precyzja, poukładany w narożniku, spokojny. Ja też byłem na walce, miałem okazję być blisko narożnika, podglądałem go troszeczkę przy pracy. Wydaje się bardzo właśnie poukładany. To jest dobrze, jak jest spokój w narożniku. Zresztą tak. Można byłoby to na dwa sposoby, wiesz, jakby są dwa rodzaje zawodników, którzy lubią chaos, krzyk, motywację w ten sposób i są tacy, którzy lubią spokój, ciszę, jedną komendę i wiedzą, co mają robić. Ewa, do jakich należy twoim zdaniem?
Ja myślę, że Ewa jest bardzo już doświadczoną zawodniczką i też wie, co może, czego nie może, tak? Dlatego Komendy muszą być bardzo rzeczowe i proste. I taki jest też Dominik, więc to mi się bardzo podoba. Nie ma chaosu w narożniku, jesteśmy we trzech. Natomiast są bardzo proste komendy rzeczowe, konkretne i to w zupełności wystarcza.
To już właśnie będzie któraś walka z Dominikiem. Rozmawiałem też z Ewą te wyjazdy do Niemiec, czy ją to nie męczy. Ona mówi, że wręcz przeciwnie, tam zdobywa jakieś nowe doświadczenia, bo spotyka się z innymi zawodniczkami. To procentuje, widzisz to u niej?
Tak, ja dostrzegam to, że jak pojedzie do Niemiec, to przywozi coś nowego, coś, co później tutaj jeszcze możemy przećwiczyć, coś dorzucamy. Ona stąd wywozi to do Niemiec, tam jest w stanie to przerobić, więc ta współpraca jest bardzo fajna, bo tutaj no, nie mamy tyle sparring partnerek. Tam rzeczywiście Dominik ma
Więcej dziewczyn do wyboru.
dużo, tak, dokładnie, dużo zawodniczek, więc
A poza tym tutaj jest tak, że jest wiele z klubów, które tutaj przyjeżdżają, które się znają, z którymi już Ewa sparowała, przecież nie pierwszy rok boksuje, więc w sumie to jest ta świeżość w Niemczech, tak?
tak. Dokładnie tak. Tak, jest super, bo tam są zawodniczki. Tam są zawodniczki, z którymi Ewa może boksować na swoim poziomie. Ja tutaj jestem w stanie dać chłopaków, którzy w podobnej kategorii wagowej, mam ich tutaj kilku, którzy są w stanie boksować z Ewą. Natomiast to jest różnica, prawda, między chłopakiem, między dziewczyną, kobietą. Ściągamy też, prosimy o pomoc czasem jakieś inne zawodniczki tutaj z Polski, ale już się znają.
No tak, już były, już sparowały.
Tak jest, dokładnie. No.
A porozmawiajmy troszkę o samym cyklu przygotowań. On był stosunkowo krótki, prawda? Potrafiliście się odnaleźć w tym krótkim terminie?
Tak, bo to był, jak gdyby to była dalsza część przygotowań, które robiliśmy do poprzedniej walki, więc jak gdyby teraz po tamtej walce wiedzieliśmy, i to było bardzo proste, od razu wiedzieliśmy, co należy zmienić, co należy podciągnąć, poprawić, więc jak gdyby to tutaj już było proste
A
rzeczy.
tutaj się jeszcze przyplątały, że tak powiem brzydko, sparingi we Francji. Też to chyba fajny element przygotowań.
Oczywiście, że tak. No. Oczywiście to, że Ewa ma możliwość latania tam na sparingi, no to jest super rzecz. Tutaj zawodniczki, które boksują tylko w Polsce, mają polskie sparring partnerki, no nie mają tej Nie znają tej różnicy. No, w każdym kraju boksuje się troszkę inaczej, prawda? Wiadomo, że przeciwniczka Ewy jest z Włoch, boksuje też troszkę inaczej. Francuski często boksują troszkę inaczej, Angielki troszkę inaczej. Często tak jest, nie zawsze, ale często. Więc fajnie jest poznawać to.
Jak Ewa wróciła, wymieniacie się uwagami? Mówi, co było nie tak, albo czym ją zaskoczyły? Jak to wygląda?
Tak, opowiada mi o tym, co się tam wydarzyło i jak wyglądały te sparingi. Ewentualnie ma nagrane, więc możemy to obejrzeć. I robimy to, co ewentualnie na tym sparingu nie bardzo wyszło, co jeszcze należy podciągnąć. Więc przerabiamy materiał po prostu.
No właśnie, to było jakby kolejne moje pytanie, czy nagrywasz sparingi, czy analizujesz w ten sposób? Czy to jest dla ciebie obce, czy po prostu wykorzystujesz nagrania wideo?
Nie no, to jest bardzo dobra metoda. Nagrywanie sparingów jest super.
Wiesz, bo niektórzy w ogóle nie patrzą na to, wiesz, o co mi chodzi, nie nagrywają, nie monitorują, patrzą, co jest na sali, wyciągają wnioski. No różne są techniki, właśnie dlatego zapytałem.
No rzeczywiście, no nie zawsze się to robi, ale no na pewnym poziomie powinno się to robić, no bo już głowa nam może mówić co innego, a później po którymś tam obejrzeniu takiej walki wyciągamy jeszcze pewne wnioski, więc należy to robić po prostu. No.
A teraz wróćmy do rzeczywistości, do tych przygotowań. Dobrze jest Ewa przygotowana?
Dobrze jest Ewa przygotowana. Myślę, że udało nam się poprawić to, czego zabrakło w poprzedniej walce. No i zobaczymy to w sobotę. No.